Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym marca. Marzec był najbardziej udanym dla mnie ilościowo pod względem książek, bo przeczytałam ich aż siedemnaście. Natomiast jakościowo był gorszy od poprzednich dwóch miesięcy. Miałam mnóstwo przeciętnych książek i no prawie żadnego jakiegoś takiego większego błysku, więc no, większość z tych książek raczej mi w pamięć nie zapadnie. Przeczytałam pięć książek z fantastyki i tyle samo książek z literatury pięknej. Po dwie książki kryminalne oraz z literatury obyczajowej, gdzieś romansu oraz po jednej książce z literatury młodzieżowej, literatury dziecięcej oraz zdrowia i medycyny. Zacznę od książki z serii z żurawiem. To nie ja, Carmele Jajo, ja i o, nie wiem jak to um, przeczytać, więc może nie będę tutaj kleczyć nazwiska. I są to opowiadania opowiadające o kobietach, czternastu różnych, ale jak widzicie, ta książka jest dosyć cienka, więc te opowiadania są naprawdę króciuteńkie. I generalnie opowiadają one o starości, o tym, jak zmienia się kobiece ciało, jak też zmieniają się pewne poglądy, myśli na dane tematy. I to była całkiem niezła książka, natomiast jeszcze nie dla mnie. Ja mam wrażenie, że jeszcze po prostu nie trafiła do mnie tak, jakby mogła trafić, gdybym była dużo, dużo starsza. E, Oczywiście doceniam ją pod względem tego, co ona może jakby robić dla osób właśnie takich po pięćdziesiątce, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. Natomiast no, dla mnie jako młodej osoby po prostu tak w pełni jeszcze właśnie nie trafia, nie, nie dociera do mnie ta jej głębia, którą mogłaby mi pewnie ta książka dać, gdybym ją czytała w dużo późniejszym wieku. Wyścig do słońca Rebekki Roanhorse. Książka młodzieżowa opowiadająca o dziewczynce Nizhoni, która jest uczennicą siódmej klasy. Ma brata, ojca, który no, jest powiedzmy takim przedsiębiorcą i generalnie Nizhoni widzi różne potwory.
których poza nią oczywiście nikt inny nie widzi. I spotyka właśnie jednego z takich potworów, po czym okazuje się, że on jest nowym partnerem biznesowym jej ojca. No i Nizhoni próbuje wszystkich ostrzec, ale no, przez to, że nikt inny tego nie widzi, to zostaje po prostu za te swoje podejrzenia ukarana, ma szlaban, tak? Ale pewnego dnia jej ojciec zostaje porwany i przed... No w domu zostawia jej i jej bratu wiadomość, żeby uciekali. I tak zaczyna się historia Nizhoni, no, która próbuje uratować ojca i potem generalnie e, też e, świat, Rob, e, podróżując właśnie do tytułowego Słońca. Strasznie mi się ta książka podobała. E, to była jedna z lepszych książek w tym miesiącu. Mnóstwo akcji, humoru, śmiechu, takiego czasem cynizmu, ale z taką właśnie no, nutką uśmiechu, że to niby jest sprawa poważna, ale jednak tutaj wszyscy próbują troszkę załagodzić i rozluźnić atmosferę. No świetnie się przy tej książce bawiłam. Czekam na więcej książek Rebeki Roanhorse. Wiem, że ona pisze w troszkę innym gatunku niż młodzieżówka, natomiast muszę przyznać, że to było świetne. Ja żałuję, że jest to jednotomówka, bo chętnie bym przeczytała więcej, o his- więcej historii tego typu. Kobieta w fioletowej spódnicy Natsuko Imamury. To już kolejna książka z żurawiem, którą przeczytałam w tym miesiącu i niestety jest to moje kompletne rozczarowanie. Całkowicie nie zrozumiałam tej książki. Przez większą część czasu była ona dla mnie kompletnie nieczytelna, w jaką stronę ma to wszystko pójść. Jest to niby thriller psychologiczny o tym, że właśnie tytułowa kobieta w fioletowej spódnicy jest obserwowana przez kobietę w żółtym kardiganie. W taki obsesyjny sposób, że ta zna wszystkie jej pory dnia, kiedy wychodzi, co je, gdzie próbuje znaleźć pracę i tak dalej, i tak dalej. Miało być to niby przerażające, fascynujące, do jakiego stopnia potrafi się pokazać jakby obsesja jednej osoby w stosunku do drugiej. Natomiast no, ja tutaj żadnego jakiegoś takiego dreszczyku przerażenia, czegokolwiek, co, co by mi pokazało te emocje, nie poczułam. Jest mi ta książka kompletnie obojętna, do tego też jakoś tak strasznie dziwnie skonstruowana, kompletnie mi się nie podobała i no, po prostu chciałabym jak najszybciej o niej <laughs> zapomnieć. Chyba najmniej udana książka z serii z żurawiem, jaką czytałam.
Sięgnęłam też po książkę dziecięcą, którą miałam, z którą miałam kiedyś styczność w, w swoim dzieciństwie, natomiast wtedy mi się nie podobała i teraz też średnio, bo myślałam, że nie pamiętam dobrze fabuły, a jednak pamiętam ją dobrze, czyli Alicja w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. Um, no cóż, wszyscy generalnie wiemy, o czym jest Alicja w Krainie Czarów. Dziewczynka po prostu zauważa białego królika i udaje się za nim do jego świata i tam przeżywa różne dziwne spotkania, czy to z Szalonym Kapelusznikiem, z Królową Kier, czy z kimkolwiek innym. Nie będę mówić dużo, bo raz, że ta książka jest króciutka, dwa, no raczej wszyscy znają fabułę Alicji. No i muszę przyznać, że to znowu kolejna przeciętna książka, mnie tam nic nie urzekło. Mam jeszcze w planach po drugiej stronie lustra i co Alicja tam znalazła, natomiast e, raczej nie będę tego czytać szybko, bo po prostu nie mam jakoś specjalnie ochoty wracać do tego świata. Przeczytałam też drugi tom serii Alex Stern, Leigh Bardugo, czyli Wrota Piekieł. No i mamy tutaj dalej historię Alex, która próbuje wydostać swojego Wergiliusza z piekła razem ze, swo- ze, z, ze swoim okulusem z tego stowarzyszenia, w którym ona jest. Natomiast no, na, oprócz tego w, na kampusie nagle zaczyna dochodzić do niepokojących morderstw i Alex próbuje odkryć, co się za tym kryje, co się dzieje. Znowu, podobnie jak Wyścig do Słońca, ta książka też bardzo mi się podobała. Naprawdę zacznę czytać Leigh Bardugo chyba więcej. Wiem, że z tej serii mają być jeszcze dwa tomy, natomiast no, jeszcze w ogóle nawet nie są wydane za granicą, więc będę cierpliwie czekać, a w międzyczasie będę chyba nadrabiać inne książki tej autorki, bo naprawdę póki co bardzo podoba mi się jej styl pisania, angażuje mnie, wciąga. Czasami nie mogę po tych książkach spać po nocach, jak w przypadku tej, więc to jest jak dla mnie póki co odkrycie tego roku, jeśli chodzi o osoby autorskie. Kocia kawiarnia Anny Solią, e, opowiadająca o dziewczynie, która e, panicznie boi się kotów, ale jej przyjaciółka znajduje jej pracę właśnie w kociej kawiarni, w której e, oprócz serwowania dań jako kelnerka też namawia się ludzi, czy tam zachęca się ich w zasadzie, żeby adoptowali koty, czy te, które są w tej kociej kawiarni, czy po prostu jakiekolwiek inne, które, z którymi oni, bo mają tam schronisko też, z którym e, współpracują.
Urocza, ciepła, przyjemna książka. Mnie się <laughs> bardzo też podobała, choć ja nie, czasami nie potrafiłam troszeczkę zrozumieć mm, strachu głównej bohaterki, biorąc pod uwagę to, że ja po prostu uwielbiam koty i jestem w tych po prostu zwierzętach zakochana, jestem kompletną kociarą, no ale rozumiem, że można mieć różne fobie i strachy. Pokrzywa i kość T. Kingfisher. E, historia o dziewczynie, księżniczce, e, która no właśnie z tytułowych materiałów zrobiła sobie e, płaszcz oraz płaszcz z pokrzyw oraz e, psa z kości e, i próbuje uratować siostrę, która jest w małżeństwie z władcą, który jest okropnym brutalem i ma zamiar go zabić. I śledzimy jakby całą jej misję, jak ona, jak do tego doszło, poznajemy jej dzieciństwo, właśnie całą otoczkę jej, jej rodziny, jak i to, jak ona się przygotowuje do tego swojego zadania. Też fajna, przyjemna, znaczy przyjemna książka, może nie przyjemna, ale to jest dobra e, fantastyka, która naprawdę mi się spodobała i sprawiła, że no praktycznie nie mogłam się od niej oderwać, więc e, na pewno będę tej autorki czytać więcej książek. Chorzy ze stresu, problemy psychosomatyczne Ewy, doktor Ewy Kępisty-Jeznach. To w zasadzie taka książka, nie powiem poradnik, ale pani doktor przytacza tutaj sytuację spotkania z, z różnymi swoimi pacjentami i pokazuje, jak stres może wpływać na nasze narządy, na to, jak może wywołać różne choroby, które, z których byśmy nie powiedzieli nawet, że są spowodowane stresem. Więc to było bardzo ciekawe, natomiast mam takie niejasne wrażenie, że mogłabym o tym, gdybym się chciała jakoś bardzo mocno zagłębić w temat, poczytać też w internecie, że nie było tutaj nic takiego odkrywczego, więc nie była to książka zła, ale spodziewałam się jakby trochę więcej e, szczegółowych informacji po niej. <laughs> Po prostu. Teraz absolutna perełka tego miesiąca, czyli Yellowface Rebeki Kuang. E, kto już jest na tym kanale długo, ten wie, że ja po prostu każdą książkę tej autorki ubóstwiam i tak samo jest tym razem. Mamy tutaj historię June i Ateny, które są dwiema aspirującymi pisarkami, a w zasadzie Atena zdobywa wszelkie laury. No a June po niezbyt obiecującym debiucie w zasadzie stoi w miejscu i pewnego dnia podczas małej imprezki, którą sobie robią z okazji osiągnię- nowego osiągnięcia Ateny, właśnie Atena zadławia się naleśnikiem, bo robią sobie wyścigi zjedzenia naleśników na czas i umiera. A June wie, że Atena dopiero co ma, skończyła pisać rękopis swojej nowej książki, o której nikomu jeszcze nie powiedziała, i postanawia go, najpierw myśli, żeby go wydać pod Ateny nazwiskiem i jakby no, kontynuować dzieło zmarłej koleżanki, ale potem zaczyna go przerabiać i jakby postanawia, że to będzie jej powieść. Tak ta, tak ta historia się zaczyna. Co dalej, jakie perypetie ma June związane <laughs> później z tym rękopisem Ateny, tego wszystko możecie, tego wszystkiego możecie się dowiedzieć z tej książki. Mnie absolutnie to pochłonęło. Pochłonęło mnie ze względu nie tylko dlatego, że byłam przerażona, co jakby June robi, do czego może się posunąć, żeby po prostu zdobyć sławę i gdzieś, żeby wybrzmiało jej nazwisko, żeby zaistniało, a jednocześnie to, jak działa sprytnie rynek wydawniczy, jak wybierane są bestsellery, jakieś do innych nagród, na jakich zasadach to działa, jeśli to jest prawda, no to to było coś absolutnie fenomenalnego, co mnie zainteresowało, zaszokowało i sprawiło, że jeszcze bardziej chciałabym pogłębiać przez inne książki ten temat, choć nie wiem, czy takie <laughs> książki są, więc musiałabym coś podobnego do tego właśnie poszukać. Alchemik z Gwiazdy Soni Wiśniewskiej. Kolejna krótka, przeciętna książka i właśnie przez to, że krótka, to też strasznie mało obfita w szczegóły, bo mamy tutaj alchemika, który szuka na polecenie swego króla kamienia filozoficznego i w związku z tym udaje się w podróż w jego poszukiwaniu. Wszystko fajnie, historia w miarę ciekawa, ale brakowało mi takich szczegółów alchemicznych, bo ja naprawdę takie wątki w fantastyce bardzo lubię, a tu ich było bardzo mało, no i troszkę się zawiodłam, bo opis zapowiadał się dużo ciekawiej niż ostatecznie to wszystko wyszło.
Też kolejne moje troszkę rozczarowanie, bo była to strasznie przeciętna książka jak dla mnie, czyli Jaśminowy Tron Taszy Suri. Dużo bardziej podobały mi się Kroniki Ambhy, które zaczyna Cesarstwo Piasku, a to miało być ponoć lepsze od tamtej dylogii. No ja się nie zgadzam, bo mimo że mamy tutaj bardzo rozbudowany świat, w, y, bardzo dużo mamy opisanych wierzeń, obyczajów, właśnie całej tej religii, otoczki magii, jaka tutaj istnieje w tym świecie, i tak dalej, to to wszystko jest może za bardzo opisane. Nie dlatego, że ja lubię się jakoś domyślać, jak funkcjonuje dany świat, ale dlatego, że zabrakło mi trochę skupienia się bardziej i zarysowania sylwetek głównych bohaterów. Mamy te opowiadania, te wydarzenia opowiadane z, nie wiem, ośmiu perspektyw. Może trochę przesadzam, ale naprawdę tych bohaterów jest tutaj bardzo dużo z perspektywy, których zrobione są poszczególne rozdziały, mimo że mamy dwie główne, no to jednak tam tych pomiędzy <laughs> też jest sporo i przez to trochę gdzieś się to wszystko gubi. Ja nie czuję jakiegoś większego powiązania z tymi bohaterami. Oczywiście ta historia mnie ciekawi, ta końcówka tej książki zapowiada, że może być coś ciekawego w drugim tomie, więc ja będę tę serię kontynuować, tę trylogię w zasadzie, ale nie jakoś tak pierwszy tom troszkę zawiódł moje oczekiwania co do tej serii. Mam nadzieję, że będzie lepiej, bo mamy tutaj historię Pri i Malini. Priya jest służącą Malini księżniczki, która zostaje uwięziona za, no powiedzmy, zdradę jej brata cesarza. No i generalnie one muszą ze sobą jakby współ, współegzystować, bo jeszcze mam po drodze tutaj w tym jakby w tym, w tym regionie, gdzie one się znajdują, są generalnie bunty przeciwko temu cesarzowi, no i e, to wszystko tak się ze sobą łączy, ich losy splatają się z tymi buntownikami. Brzmi ciekawie, interesująco. Jeszcze tutaj mamy zarazę, która też y, kosi tych ludzi i zabiera, y, no, w społeczeństwie gromadzi to bunt, bo, nie, bo nikt nie zna lekarstwa na jej wyleczenie, więc to wszystko brzmi ciekawie, no ale brakuje mi tam emocji, brakuje mi tego dreszczyku, tego powiązania z bohaterami, tak jak już mówiłam. I no strasznie żałuję, że, że to było tak średnie.
Karaibska tajemnica Agaty Christie, kryminał opowiadający o zabójstwie majora, emerytowanego majora na Karaibach, które próbuje rozwiązać panna Marple. I oczywiście to nie koniec przygód na tej wyspie. Podobało mi się, tak jak każda Agatha Christie, miało dosyć, jak dla mnie, niespodziewane zakończenie, więc chciałabym czytać jeszcze więcej takich książek pani Agaty. Nie wiem, czy właśnie teraz w mojej głowie nie zaczyna mi się bardziej podobać seria z panią Marple niż z Herkulesem Poirot, ale to się jeszcze okaże, jeszcze mam dużo książek tej autorki do przeczytania, więc no, na pewno będę czytać kolejne, bo ta była naprawdę niesamowita. Cyrk nocy Erin Morgenstern. Historia opowiadająca o Marku i o Celi, którzy na mocy jakby swoich, Celia swojego taty, a Mark swojego nauczyciela, bo został wydostany z sierocińca, są zmuszeni do pojedynku magicznego między sobą, a ich areną staje się właśnie tytułowy Cirque des Rêves, czyli Cyrk Nocy. Sama historia brzmi nieźle. Cały tak, takie, taka konstrukcja jak ze snu, jak z bajki też jest przyjemna, ale właśnie ta książka jest napisana bardzo lekko. Ja ją czytałam w e-booku i miałam wrażenie, że w ogóle nie czuję tego napięcia, które powinno być pomiędzy dwójką naszych głównych bohaterów i przez to ta książka podobała mi się mniej, bo tak jak przy Jaśminowym Tronie, tak i tu nie czułam jakichś większych emocji przywiązania do bohaterów, co myślałam, że jednak wystąpi i no, bardzo tego też żałuję, bo to jest kolejna średnia książka, którą przeczytałam w marcu. Poradnik prawdziwej damy, dobre maniery a morderstwo, Diane Freeman. Pierwsza część serii o hrabinie Harley. Mamy tu historię właśnie tytułowej hrabiny, która zostaje w... próbuje, w zasadzie jej szwagrostwo próbuje wplątać ją w to, że ona niby zabiła swojego męża, a też potem im ona dalej próbuje rozwiązać tą zagadkę, co się tak naprawdę stało, to dochodzi do kolejnych morderstw, w których ona jest w centrum.
Taki no detektyw w spódnicy między arystokracją angielską, bo to wszystko dzieje się w Wielkiej Brytanii, myślę, że gdzieś w dziewiętnastym wieku. Strasznie mi się to podobało znowu. <laughs> Tak się wciągnęłam w perypetie hrabiny i jej jakby relacje pomiędzy danymi arystokratami, to jak ona musi kluczyć, i żeby po prostu cokolwiek się dowiedzieć, czy nie zrobić niczego wbrew konwenansom, było naprawdę niesamowite i strasznie byłam wciągnięta w tę, w tę książkę i na pewno będę dalej tę serię wkrótce kontynuować. Ona i jej kot, Makoto Shinkai i Naruki Nagakawy, Nagakawy. E, historia czterech, w zasadzie cztery opowiadanka o kobietach, które przygarnęły koty i te koty stanowią integralną część w ich życiu, są ich pocieszycielami, podtrzymują te kobiety na duchu i tak naprawdę nadają sens ich życiu. Jest to przeurocza książka, czy w zasadzie są to przeurocze opowiadanka, które bardzo mnie gdzieś poruszyły, sprawiły, że się uśmiechnęłam, czasem wzruszyłam. No generalnie po prostu ta książka stanowiła taki otulacz, który chciałam i potrzebowałam w tamtej chwili, więc no, to była niestety ostatnia książka z żurawiem, którą mam w domu. Natomiast na pewno jak kupię jeszcze więcej z tej serii, to będę chciała, żeby było po prostu więcej takich książek, które przeczytam z tej serii, które budziłyby we mnie takie pozytywne uczucia jak ta. Przedostatnia książka w marcu to Potwory pod moją skórą Medii Pawłowskiej. E, historia opowiadająca o Lanie i Robercie, e, którzy są, zostają współlokatorami. A Lana nie może się ocknąć w zasadzie z, po śmierci, po tragicznej śmierci swojej siostry. E, I generalnie na okrągło pije, ćpa. Jej mieszkanie to jedna wielka melina, boi się z tego domu wychodzić. E, ale udaje jej się znaleźć pracę w kawiarni niedaleko swojego <clears throat> domu, czy tam mieszkania. I y, nagle po tym, jak jej współlokator bierze udział w takiej reklamie y, pornograficznej, mimo że związanej z modą, z ubraniami, to nagle gwiazdy tej reklamy zaczynają w tajemniczy sposób ginąć, następują morderstwa, no i Lana próbuje się dowiedzieć, czy to Robert jest tym, który te, te postacie morduje, czy też jemu samemu grozi niebezpieczeństwo, czy kto w ogóle jest tym mordercą. Ta druga część była ciekawsza, bo samo życie Lany i to, jak ona się zachowuje, było dosyć nużące do czytania i po prostu mnie męczyło i sprawiało, że miałam tej książki wybitnie dość. Smutki wszelkiej maści Mariany Leky to są znowu opowiadanka o takiej codzienności, codzienności kojącej, o przygodach, które i sytuacjach, które mógłby mieć każdy z nas na przestrzeni swojego życia. Znowu bardzo takie, powiem, ciepłe, ale spokojne, dające czasami troszeczkę nadziei, nawet jeśli sytuacja jest zła i generalnie no, to była okej książka, ale znowu, przez to, że to są opowiadania i bardzo króciutkie są to opowiadanka, bo czasami na dosłownie pięć stron, to nie zostaną mi jakoś bardzo mocno w głowie i w pamięci. Chciałabym tej autorki przeczytać jeszcze coś więcej, bo no, mam wrażenie, że od tej pozycji oczekiwałam więcej, a tego nie dostałam. I to wszystko, co mam dla Was na dziś. Piszcie, co Wy przeczytaliście w marcu, a ja się z Wami żegnam. Cześć!